Dodzwoniłem się już za drugim razem, fajnie.
Co super, to ja też się cieszę.
E,
Z kim mamy przyjemność?
no. Ja mam e, kawał. Ja jestem Piotr z Potasz, już mówiłem nazwę. No.
A, Boże, to tu znów ty, no dobra, ale kawał będzie dobry, czuję to.
No. No, tylko żebym nie spalił, bo dawno już mi ktoś go opowiadał. E, Królewna Śnieżka i siedmiu krasnoludków uciekali przed e, czarownicą i dobiegli do rzeki. Nie, e, nie było mostu, e, ale zobaczyli ry rybaka i e, Śnieżka się zapytała, czy on ich e, przewiezie na drugą stronę. I on powiedział tak, ale jak zrobisz mi loda. No dobra, to płyną, a tam robi tego loda i wyrzuca trzy krasnoludki.
Hey, you shut up.
Ona, co ty robisz? Czemu wyrzucasz mi trzy krasnoludki? Yy, no bo... Nie, yy, kurde.
<laughs>
Fuck.
Już spaliłeś już, czy jeszcze nie? Czy to jeszcze nie było spalone?
Nie, jeszcze nie spaliłem. Yy, nie jesteś od liczenia, tylko od robienia loda. No dobra, robi loda, dalej płyną, płyną. Wyrzuca kolejne dwa krasnoludki.
<laughs>
Ej, dlaczego, dlaczego wyrzucasz moje dwa krasnoludki? Ty nie jesteś od liczenia, tylko od robienia loda, dziwko. Dobra, płyną dalej. I kolejne pięć krasnoludków wyrzuca.
To jeszcze ja zostały jakieś?
Ty nie jesteś od liczenia, tylko od robienia loda.
<laughs> No i co?
No i tyle, no.
Aha!
W tym kawale właśnie chodziło o to, żeby ta druga osoba powiedziała, że za dużo.
Ale mnie porobiłeś, kurde, ale mnie porobiłeś.
No.
Ale mnie porobiłeś, kurde, z potasiów. Teraz już będę pamiętał, żeby cię nie, tu nie wrzucać, muszę numer dodać, mi tego nie odbierać, kurde.
Ale ten kawał jest akurat fajny. Jak pamiętam, jak mi ktoś go opowiedział, to się uśmiałem, jak nie wiem.
O fuck, shotguna ma. Fuck, czekaj, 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 bo uciekam. Ma dobry kawał, wiesz, dałem się nabrać na niego. Porobiłeś mnie, kurde, kleszczyka, że tak powiem.
No dobra. To cześć, bo do Play dzwonię, więc mi się zaraz kasa pewnie skończy.
No dobra, to trzymaj się, papa. Wow! O fuck, ja krwawię. Halo, halo!
No.
Kurde, krwawie, fuck! Czekaj, czekaj, bo mnie biją! Z kim mam przyjemność?
Czekam, czekam.
Gonią mnie z shotgunem jakieś dwa, kurde.
Dobrze. Yy, masz przyjemność z chłopakiem, który wczoraj gadałeś na jemie na początku.
Leszczyki. O Boże, na początku. Ty nie wiesz, kiedy ja zacząłem nawet, a już mi mówisz, że na początku.
No, no to...
Leszcze, nie gońcie mnie!
Bartek z tej strony.
Kurde, chcą mnie ruchać, czekaj. Bartek, tak?
Tak, Bartek.
Czekaj, bo mnie gonią dwa leszcze. Jebany! W dupie was mam!
Oj, mnie połamał. Dobra, Bartek, czekam. Co masz do powiedzenia?
A zależy, czy chcesz suchar, czy kawał. To już musi zależeć od ciebie.
Nie, no, chcę, nie wiem, no kawał może bym chciał.
No to kawał. No to y, przychodzi kobieta w ciąży do doktora, no i do aborcji. No i czeka na lekarza, w końcu lekarz przychodzi. No i mówi, że ta aborcja to będzie ciężka sprawa, że to trudna decyzja, żeby ją pani podjęła, bo to naprawdę odbije się źle na pani zdrowie, nie?
No.
No i kobieta mówi, że miała sześć synów. Trzech już jest w więzieniu, a trzech w poprawczaku. No i lekarz się pyta, ale skąd pani wie, że ten, to dziecko akurat będzie tako, takie same jak poprzednie? A kobieta mówi, panie doktorze, jak się wczoraj podmywałem, to mi już mydło podpierdolił.
<laughs> Dobre to. Kurde, to aż warto było zginąć tutaj w Battle Royale. Druga runda się zaczyna. No dobra, a co mi jeszcze powiesz? Bo i tak dzwoni, dzwonią ludzie, ale ja jest, się interesuję waszym życiem teraz i chciałbym na przykład wiedzieć, co dzisiaj porabiałeś ciekawego.
Co dzisiaj porabiałem? No nic, no i jem od rana, oglądałem, no i akurat jak się skończył, to zacząłem cię oglądać, bo zobaczyłem, że streamujesz. No i cały czas do, próbowałem się dobijać, dobijać, aż w końcu się udało.
No dokładnie. No dobra, no to fajnie, że ci się udało. To dzięki za tyle. Chcesz kogoś pozdrowić? Może?
No jasne, ciebie, ciebie, ciebie i człowieka, którego masz na streamie, nie wiem jak się nazywa.
O, to ja się... Super, dzięki. Bulion.
A, pozdrawiam.
Kurde, Bulion dostał...
O, dokładnie.
Bulion też cię pozdrawia, wiesz, ty go nie słyszysz, ale on cię słyszy doskonale.
Dobra, dzięki wielkie.
No, to trzymaj się.
Trzymaj się, zdrówka.
Kurde, zdrówko jeszcze zostałem nawet, widzisz? Bulion, ty nie, jakby co.
Kurde, pozdrowienia. E.
Pozdrowienia, może to jest miłość. Muszę znaleźć, o tam są jakieś te...
Zgaduję, że zauroczenie.
O, czekaj, tu zaraz ten... Halo, halo! Się rozłączył.